Myślisz, że wybór systemu adhezyjnego to detal? Źle dobrany może zrujnować adhezję już na starcie. Zbyt agresywne wytrawianie zębiny? Ryzyko nadwrażliwości? Brak aktywacji primerów? Brak retencji? A przecież dobór strategii adhezyjnej to nie loteria, to fizykochemia. Różnice między systemami. Total Etch, Etch and Rinse. Fosforowy kwas trzydzieści pięć do trzydziestu siedmiu procent. Lepsza adhezja do szkliwa, wyższe ryzyko nadwrażliwości zębiny. Self-etch, łagodniejsze kwasy, mniejsza nadwrażliwość, słabsze połączenie ze szkliwem, wymaga selektywnego wytrawiania. Metaanaliza Operative Dentistry dwa tysiące dwudziestego drugiego wskazuje: Total Etch zapewnia wyższą siłę wiązania do szkliwa, pod warunkiem prawidłowego trawienia i osuszenia. Self-etch wypada równie dobrze w zębinie, ale wymaga dokładnego wcierania primera i aktywacji chemicznej. Najczęstszy błąd? Brak selektywnego wytrawiania szkliwa przy systemach typu self-etch i to właśnie wtedy adhezja do szkliwa spada dramatycznie. Wybór systemu to nie kwestia upodobań. To protokół kliniczny oparty na warunkach u pacjenta. Obserwuj Dentellence.